Hej, hej, hello, siemaneczko wszystkim, z tej strony Power i witam was w drugim odcinku z Call of Duty World at War. <clears throat> Jesteśmy dokładnie w miejscu, w którym skończył się poprzedni odcinek, także po prostu lecimy dalej.
Arrangements are being made to take his body back to the States.
I thought Sullivan would make it through for sure.
We let our guard down, Polonsky. We can't let it happen again.
So, what now?
Już mam taki bardziej legitny pistolet.
Tojo's got a tight hold on pretty much everything to the west. Direct route runs right into the Japanese guns. We take the flank. It might get us wet, but it's not going to get us killed. We regroup with the 5th when we're through the swamp. Stay sharp.
Karabinek też mam jakiś dosyć ciekawy. Jest Polonski, jest Deny. To tu jest jeszcze Malamat i Roebuck. Roebuck. Buck. Coś jeszcze nie, jest nas czterech,
Poor bastard must have been shot down this morning.
taki
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
It's all snarled up on something. Shit! Grenade!
standardowo pułapka. Wow, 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 wow. Z czego on mnie rypie? Panie Bąbel.
Ambush! Keep 'em back!
Skurwiałe Japońce, nie tak strasznie lubią pułapki zostawiać. Nie chcę Garanda, wolę mieć, wiecie, takie coś półautomatyczne, przynajmniej, znaczy w miarę automatyczne. Garand ma mało amunicji w magazynku, wolałbym mieć więcej.
Can't believe they booby-trap our dead.
Keep it tight!
Headshot. No tak z ramienia, wiecie, a ten musiał być zdziwiony, jak mu kula świsnęła koło ucha, co? To jest po prostu piękne czasami. No to tak widzę na mapce takie mniej więcej położenie przeciwników. To jest trochę złe.
Think we're kind of late. Sounds like the 5th's kicking ass.
To moi? To moi.
MG's in the bunkers up ahead!
Dobra.
Bamboo artillery sitting right in front of it! Private! Get a grenade up there! Everyone move! Go! Go!
Nie wiem, ja tam sobie będę szedł w kucki. Czy wiecie co, mam jeszcze ogólnie taki delikatny plan zrobić Half-Life'a 2 na kanale. Nie wiem, nie widziałem to jeszcze u żadnego youtubera, a gra jest kozacka, nie? I w sumie nigdy nie ukończyłem epizodu drugiego do końca. Czego mnie ktoś przepchnął tak chamsko? Pewnie nie jestem za osłoną w tym momencie. No proste, że nie. Zobaczcie, jak się wjebał tutaj, no. Mi się tu podoba, a mnie tak wypchnął. To nie było miłe.
Nie mogłem trafić w głowę, no. A strzały w korpus są, wiecie, bardziej celne. Zresztą to wszędzie chyba tego uczą nawet, że w każdej szkole, w wojsku, że strzelanie w głowę nie ma sensu, bo jest ciężko trafić.
I want men down both flanks. Carve a path through.
Ale ogólnie, wiecie, strzały w głowę są najbardziej efektowne, nie? To jest, wiecie, piękne w filmach, piękne w grach, ale w prawdziwym życiu byłby problem, żeby sobie tak w głowę strzelać. Tego widzicie. Ten jak tu umiera w ogóle, giń. Ten dostał w dupsztala. O, tu pięknie, hedzik, hedzik.
Pulaski, give him covering fire.
Tam jakiś miotacz ognia w ogóle biega, halo.
Stay on him.
Co tam się odpierdala? Dobra, tam się nic nie dzieje. Ja sobie kucnę i idę dalej. I tutaj te Japońcy tak sobie w ogóle blisko nas, obok kurwa chodzą, nie? I takie, ej, halo, coś mnie tu nie pasuje. Tam oni niektórzy w ogóle mają opaski, wiecie, kamikaze. Kamikaze to są tacy, wiecie, kurwa, desantowcy, nie? Oni robią taki... Tfu, desantowcy, źle to powiedziałem. Przecież nie, no, tak? Desant? Dywersorzy, o. Oni robią dywersję, mają odwrócić uwagę od tych z tyłu, co są na przykład za nami. A ja będę mądry i sobie tu wszystko oflankuję. I będę one man army. A, dobra, nie, tu, tam jest KM, tam nie idę. Póki co. Idą moi, dobra, jest świetnie. A tam jest kurwa jebany KM i to mi się trochę nie podoba.
I want fire on those MGs. Flamethrowers need to reach the bunkers.
Nie strącę go chyba stąd. A może strącę? Dobra, aby tego jednego kurwa tutaj nie było gościa cały czas, to... A on tam wszystko spali. Amunicja mi się kończy. Niedobrze.
Enemy machine gun! Miller, get the flamethrower and finish the job.
Odzyskaj miotacz płomieni. No to ci ją mam teraz tego, no.
Use that flamethrower.
Użyj miotacza, ale gdzie ten miotacz dokładnie leży, żebym ja to wiedział? Byłoby milej.
Gdzieś tu? Nie widzę ja go, nie widzę go. A dobra, tutaj jest.
Burn MG, don't let up.
Ja! Bo mnie rypią.
Miller, get the flamethrower and finish the job.
Się jakoś przeładowywuje? Nie. Czy to już była wystarczająca dawka, żeby... A jak sobie podejdę tak, o. Czy kurwa nie łatwiej?
Enemy MG!
I co teraz?
Machine gun!
Ja tu mogę stać cały dzień dosłownie i sobie do nich strzelać, tak.
Gonna blow! Get out of there!
Dobra, wybuchło. O Jezus! Dobra, spierdalam. Kończy mi się amunicja do mojego wspaniałego karabinku i się bałem, że będę musiał go zmienić. Ono i się przejście otworzyło, jak to jebło. No popatrzcie wy na to. Ej, walę z biodra w ogóle. Z taką celnością jak w Counter-Strike'u.
Find some cover!
A nie, to jest to. To ja tego nie chcę. Myślałem, że to jakiś fajny karabinek, ale nie. PM typu 100, aha. Że to o to chodzi. A tego też wezmę. Może mi się amunicja do niego w jakiś cudowny sposób zbierze.
Keep it together. Airfield's about half a mile north.
Czekaj, co? Jezus Maria, Boże, jakie one tu zniszczenia w ogóle robią. Tam jak ryją do samolotów. O Jezu. Pięknie wygląda, to jest fajne właśnie we wszystkich takowych grach i filmach jak ten.
One more reason to keep pushing.
Jak jest ta obrona taka, wiecie, przed samolotami, nie? Nie no, to frajerstwo takie, wiecie, z bagnet... O, żeż ty. O, ten jak go pięknie go wykończył. Coś mnie rypie gdzieś tam z góry. A dobra, to był... Wow. Bieg prosto na mnie. Banzaj!
They were just waiting for us!
Japończycy są pojebani. Znaczy byli. Oni już nie żyją. Znaczy, no, że ogólnie wtedy. Oni nie byli zbyt inteligentni. Oni z bagnetem na broń maszynową biegli.
Enemies hold up in that building.
Dobra, to są moi ogólnie. Wiecie, na pewno się nie mogę doczekać jednego elementu snajperskiego, który jest praktycznie w każdym Call of Duty. I się łazi ze snajpererą. Chowa się po bunkrach, to jest fajne ogólnie. Wiecie, wy snajper elity, może mi to nie szło. O, trafiłem go. Dobra, fuck logic. Tamten nie żyje. Tych SKM-ów bym sobie, wiecie, pozdejmował, bo to takie najbardziej, wiecie, no. Że tak powiem, największe zagrożenie z ich strony to te KM-y pieprzone. To może na dole ich trochę wytłukę.
You want more?
A w ogóle ktoś... To mój? Wbiegł i go zajebał, czy mi się tylko wydawało?
Machine gun on the second floor!
Jak oni pięknie umierają wszyscy, no. Dosłownie biegają w takiej panice i nagle bum, leży, nie ma go. I ten trochę ogień przeszkadza, taki co chwila wysyłany przez mojego ziomka. W ogóle moi tam biegną, nie moi, nie jestem pewien. Dobra, mam bardzo mało amunicji.
Eat dirt! Reloading!
Chyba go trafiłem, tak? Strzelałem w sumie na jolo, bo mi ogień zasłaniał.
The 7 came in from the north! They're trying to get their tanks onto the airfield, but it's a nightmare over there! Tojo's holding tight! We're pinned down by the MG fire from the second floor! Any ideas?
Przeładuj! Ale kurwa, jak ja nie mam amunicji do niego.
Supply truck, dead ahead. Miller, Polonsky, follow me. Move! Into the building!
Wow, wow, wow!
Don't give them a chance to regroup. Clear them out!
Dobra, wejście tu może nie było najlepszym. Znaczy nie, w sumie to przebyło, tylko nie miałem amunicji. I to mnie trochę boli.
Follow me. Into the building! Don't give them a chance to regroup. Clear them out!
Muszę sobie stanąć dalej, wiecie, w bezpieczniejszej pozycji. Bo ja wiedział, czy tu któryś frajer do mnie biegnie. To jest mój, czy to nie jest mój. Dobra, to nie był mój. Bo moi tu wchodzą, to jest fajne.
Die, you bastard!
Tak ogólnie jest spoko, bo moi tu idą, nie?
We're nearly there. Keep it together. One last push and we take the airfield.
Także jest, że tak powiem, luz. Tutaj nie mam amunicji do tego na przykład. O, dobra, wchodzą tam wszyscy. A może mi się zbierze coś.
Enemy infantry moving in!
Dobra, coś mi się pozbierało. Do tego mam 12, do tego mam ponad setkę, także luz. Z tym jest luz.
Not a problem! Yeah! This ain't gonna be easy. It never is, but we can do this, Blonsky, okay?
Że te Japońcy strasznie krzyczą. O, czołgi, to są nasze.
Move!
W ogóle jakieś samoloty porozwalane. Dobra, standardowo. Nie wiem, co się dzieje w tym momencie. Znacznik misji mam gdzieś indziej. Także dobra, jakoś się tu musimy przekoczować, przeczołgać, nie wiem.
Stay with our tanks. Help them move up.
Ogólnie idą, lecą nasze czołgi, to jest już spoko. To jest jakiś bąbel, którego bym z miłą chęcią zajebał, bo już mnie wkurwił. Strzelał do mnie, wiecie, to wystarczyło. Dobra, tak bokiem, bokiem. Tu za czołgiem, to nasz czołg, to możemy za nim iść. Dobra, tu już się robi trochę mało przyjacielsko. Mamy bunkier, to... Ja mam ten? Nie mam nalotu. To niedobrze.
We'll get to them. We gotta deal with their tanks.
Dobra, ale tu jest RPG, wow.
Whatever you can.
Dobra, teraz gdzie są? To jest nieprzyjacielski czołg? Nie wiem, czy to jest cały w ogóle. Tutaj jakiś jeździ. Trafiłem go? Nie wiem. Nie wiem, marnuję rakiety pewnie, jak znam życie. Dobra, coś tam trafiłem, ale on nie umiera. Teraz nic nie widzę, bo...
One down. Keep it up, Miller.
Tak, trzymaj, Miller. No, słuchaj. Póki co to strzelam. Nie wiem, on jest uziemiony? Tak. Bo tam mamy jeszcze dwa czołgi do zniszczenia, już mam mało rakiet. Takie wiecie. Haha. Nie, rakiety mi się... Ej, odnowiły mi się, czy co? Tak próbuję teraz zgadywać. Dobra, ej. O, umarł. Ojej, bo... Było cienko w pewnym momencie. Nie wiem, idę po rakiety, bo one tu chyba są ogólnie, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy ja je zbieram? Tak, ja je tu zbieram. Dobra, jeszcze jeden czołg gdzieś tu krążył. O, tutaj. Mianowicie. Wiecie, człowiek ten normalnie lepszy od maszyn, nie? Zniszczyłem czołg, jestem zajebisty. Dobra, zakładam, że rakietnica już mi nie będzie potrzebna, dlatego wolałbym sobie wziąć mój karabinek.
No tylko do tego na razie posiadam jakąkolwiek amunicję. To mógłbym wziąć sobie ariskę, nie, albo coś, ale... Ja w sumie mógłbym ich rakietnicą. No ja mam jakieś granaty? Mam. To miło. Jak już tak człowiek wie, że może rzucić tym granatem, to jakoś mu lepiej, chociaż może ich nie używać, nie? Patrzcie, jak ja mam snajperskie oko, kurwa mać, ja pierdolę. Giną te ludzie jak głupie. Nie wiem, macie nejda. Nie wiem, gdzie to doleci nawet. Mnożą się te Japończyki. Czemu się... Boże, shit, no kurwa mać, ja pierdolę. Taką ładną miałem position, no. Była piękna pozycja. Gincie, kurwa. Japończyki pieprzone. Tam już moi podchodzą, to jest fajna informacja. No to oznacza tyle, że ja już mogę powoli podchodzić bliżej. I nie umrzeć w głupi sposób. Wiecie, tak patrzę mniej więcej na minimapie, ile jeszcze ich tam jest, nie? Dobra, tam kogoś trafiłem. Oni będą tu wyłazić i wyłazić i wyłazić. Kurwa mać. Przeładuj. Nie jestem pewny, czy się da wstać inaczej niż spacją. Dlatego też tak wstaję, tak jakby skokiem, nie? No z reguły to jak się na... W większości FPS-ów jak się wciskało C, to i żeby kucnąć, to i C się wstawało, po prostu takie, nie? Dobra, tu mi się chyba amunicja pokończyła i zaczęli szarżować. Też wiecie, jak zbieramy amunicję do Aliski, to zbieramy też i do tego naszego karabinu. No, w ogóle strzelał gdzieś tam, nie wiem. To jest ciekawe, że nie zawsze się da skakać tak, jakbyśmy chcieli. Takie ło. Ja chyba muszę iść tu.
Move up and take out the AA gun. We are taking this airfield today.
Dobra. Teraz mogą na nas wyskakiwać z bagnetami, coś tak czuję. O! Może nawet niekoniecznie z bagnetami.
Miller, take out the first gun.
Three more, keep going.
Dobra, i o, ile was tu jest do wymordowania. Ej Boże, to idzie w ogóle trochę łatwo. Zginąłem na tę porę tylko kilka razy, to nie jest dużo.
Stay strong, we're nearly there.
Dobra, zdejmujemy powoli ludzi z tych działek śmiesznych.
Move! The last one.
Wiecie, żeby jak najmniej strzelało, nie?
They're out of commission!
Tam, nie wiem, jeden operuje, drugi strzela, jeden tam obraca, a jakoś to tak działało śmiesznie. Macie najda, frajerzy. Nie wiem, czy ten najd w ogóle zadziała. Ja nigdy nie, chyba nie. Jeszcze w żadnej grze nie zabiłem nikogo granatem, tak ogólnie rzecz biorąc. Wiecie, rzucam jak lama dosłownie. Giń. To był ostatni? Pewnie, że nie, kurwa. Widzicie, Japończyki, znaczy Chińczyki byliby bardziej wiarygodni, jakby tak ciągle wyłazili, bo Chińczyków jest dużo więcej od Japończyków.
Move forward!
Ale oni wyłażą i wyłażą i wyłażą i wyłażą, a ja zbieram amunicję. Okej, dobra, zniszczone, co dalej?
Nice work, Marines. Let's give Major Gordon the good news.
Bastards nearly had us.
They'll do whatever it takes.
Oh, shit. Sarge, we got a problem.
Sir, Japanese reinforcements coming in north of the airfield. Request immediate air support. Yes, sir, understood. Everyone take position. Eyes forward. Stay strong. We are holding this airfield.
More reinforcements!
Dobra, napierdalamy KM-em, wysadzamy przy okazji jakieś beczułki. Nice.
More infantry on the truck.
No i co jest? A, zagrzał się chyba. Nie jestem pewny, co się stało przed chwilą. KM się zatrzymał. Ja donut, ile was tu kurwa matka przysłała, no. Nie wiem, wysadzę to na pewno dużo da. Nie wiem, wysadzam, wysadzam, wysadzam. Strzelają do mnie, ja wysadzam. Nie wiem, tu ktoś umarł, o kurwa. Jak rypie mnie tu, w ogóle nic nie widzę, pomocy. Ajuto. Nie wiem, staram się szukać czerwonych punktów w tej chmurze całej ognia. A, dobra, czołg mnie zabił. Aha, spoko.
They're taking positions on the tower.
Czyli, że co ja mam ten, mam przyzywanie jakieś tego? Nie, nie mam. Mogę tego użyć? A, mogę. Dobra, fajnie, mogę tego używać i tylko muszę trafiać w czołgi jeszcze. To zmienia postać rzeczy, zmienia postać rzeczy. To rypiemy ich. Gdzie te czołgi pieprzone? Tam jest jakiś. Dobra, coś mnie zabiło. Ale coś mnie tu rypie znowu, kurwa, za bardzo, no. Może na tą wieżyczkę sobie wejdę. To wygląda bardziej bezpiecznie, że tak powiem. O, goddammit. Co to robi w ogóle z tym wszystkim? To jest masakra, ja spierdalam stąd, bo zaraz mnie coś zabije. Tak delikatnie rzecz mówiąc, jakiś czołg na przykład. Gdzie te czołgi pierdolone są? Tam jest. Giń! Giń, czołgu! Dobra, zginął, tutaj jest jeszcze jeden. No i mnie zajebali. Ja pierdyle. Przerypana misja, przerypana misja. A jakbym się wcześniej zczaił, że ja mogę z tego sobie tak samemu strzelać, to by było milej. Dobra, giń czołg. A, ja pierdolę. Z tego się trzeba, wiecie, tak w miarę szybko ewakuować, bo oni tutaj ostro rypią w to. I to jest złe. Dobra, po tym czołgu, teraz jeszcze tylko ten czołg. Ja spierdalam. Dobra. Tam jeszcze jeden czołg jest, ale... Nie, tym go nie zniszczę niestety. Już tej nie mam wieżajki. Dobra, tutaj mam jedną. Gdzie ten czołg jest? Tam. Czołg jest zniszczony. I te sobie nalot dopiero zrobili, co? Pieprzone nygusy.
Yes, sir. The airfield has been held. Repeat, the airfield has been held.
Dobra, ta misja była trochę dłuższa, także na niej sobie zakończymy dzisiaj. Ale obejrzmy jeszcze, co tu się dzieje. A, przejdziemy do Rosji.
The rotten cancer of the Fascist Reich Europe like a plague. The relentless drive into our motherland steals the lives of men, women, and children alike. The arrogance of their leaders is matched only by the brutality of their soldiers. These are the darkest days of the Nazi occupation of Stalingrad.
Okej, dobra. Zakończymy sobie tutaj, także... Nie wiem, co się stało. Dobra, spauzuję to. Dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie ocenić filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, bye bye.